No siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku, znowu podsumowanie Tour de Pologne. E, przy okazji, e, no wiem pewnie, że będziecie szukać jakiegoś wyścigu, kurczę, który, znaczy będziecie szukać pewnie gdzieś powtórki z ostatnich kilometrów. Znajdźcie sobie na sport T V P kropka P L, tam będzie na pewno powtórka, to dla tych, co będą szukać po prostu powtórki ostatniego kilometra. No i przechodzimy do, może nie do dziś, bo jeszcze do wczoraj musimy przejść. Eee, Informacja, że z wyścigu wycofał się Pascal Ackermann, gdzieś tam w połowie etapu zszedł po prostu z roweru i no, był chory i jego dyspozycja nie była tak dobra, jak się spodziewali, więc się wycofał. Dodatkowo Bora straciła także Markusa Burkhardta w kraksie. Złamał rękę, no także dwóch zawodników już na samym początku, także ładnie się to wszystko tam podziało. Dodatkowo wycofał się Kilian Franchini. No i przechodząc do dziś, etap z Przemyśla do Zamo- z Zamościa do Przemyśla, przepraszam bardzo. dwieście kilometrów ucieczkę dnia stworzyli Gabriel Kulaigr, nie wiem jak to przeczytać, Patryk Stosz, Taco van der Hoorn i Nikita, Nikita Steinow i Sebastian Langeveld. No i tam powiem wam, że premię lotne wygrał Van der Hoorn, natomiast premię górską wygrał S, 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 Stosz? Chyba Stosz, tak, reprezentant Polski na pewno. No i ogólnie na wszystkich premiach górskich różni zawodnicy zwyciężali, przez co Michał Paluta utrzymał koszulkę najlepszego górala i założy ją na jutrzejszym etapie, także też spoko. A przechodząc do ostatnich kilometrów, no to tam bardzo ładnie się, bardzo dużo się działo, jeśli chodzi o, o etap, bo ostatnie kilometry no to cały czas nawalali pociągami, pociągami, nawalali, po prostu mocne tempo szło, jak nie zawodnicy Lotto Soudal, to U A E Team, Remi Cavagna też coś tam kombinował, no, na, na, i na ostatnim kilometrze, e, tam jakieś chyba siedemset osiemset metrów zaatakował zwycięzca etapowy, którym był, czekajcie, bo już zapomniałem, João Almeida. No, zaatakował on jakieś osiemset metrów chyba przed metą i mega mocne tempo nadał, ciągnął ile wlazło, tam z pięćdziesiąt sto metrów miał w najlepszym momencie. No i zdołał utrzymać prowadzenie, ale musiał też odpierać kontrataki Diego Ulissiego. Na ostatnich metrach panowie powalczyli między sobą, no ale mocniejszy okazał się João Almeida. No i drugi przyjechał Ulissi, natomiast trzeci przyjechał Matej Mohoric, Kwiatek, niestety cztery sekundy straty na tym etapie, no troszeczkę, no słabo można powiedzieć. Eee, no i w generalce nie wiem jeszcze jaka jest, bo nagrywam to zaraz po <laughs> zakończeniu drugiego etapu, także Dowiem się zaraz, pewnie po nagraniu tego odcinka. Sorry, że taki nieprzygotowany trochę, no ale nagrywam od razu po, także tam pewnie wyniki i tak będziecie znać, jak to, jak będziecie oglądać ten odcinek. No ale powiem wam, dużo się działo, mega dużo się działo. Ostatnie kilometry, wow. Mega, mega tempo szło. I, i, i jak to mamy w grze, wygrywa Andrea Pasqualon przed y, Iwanem Garcią Cortiną i o, macie Gabriela Kulajga. Ten, ten Coli, czy jak się on tam wyczytuje, nie mam bladego pojęcia. Mniejsza z tym. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Muzyczka się skończyła. Trzymajcie się, do jutra. Cześć!